Letnia atmosfera, naprawdę przyjazna, piękne panie, wiadomo, super samochód, niezła bryka można powiedzieć. No i to wszystko właśnie ma zapewnić doskonały nastrój wakacyjny, który później będzie nakręcony w teledysku. Czy im się to udało uchwycić, tego nie jestem pewna, ale uwaga, uwaga, bo już pod koniec programu Backstage Party będę mieć dla Was gotowy teledysk zespołu Roan. Póki co zapraszam na rozmowę z całym zespołem. Dowiedzcie się, co słychać u zespołu Roan.
Jak zapowiadałam wcześniej, ze mną chłopcy z grupy Roan i tak jak wam mówiłam, Andrzej ma czerwony krawat, także nie kłamałam. Jest czerwony krawat dzisiaj na kolorowo. Jest. Andrzeju, pracujecie ze sobą już troszeczkę długo i chyba teraz jest coraz lepiej. Jak wam się współpracuje?
<laughs> Nie no, na pewno jest coraz lepiej, bo jak zaczynaliśmy, byliśmy nastolatkami, Zbychu był najmłodszym nastolatkiem, teraz jesteśmy już nieco starszą młodzieżą, prawie dorosłą, więc wiesz, doświadczenie jest większe, na gitarkach tam lepiej paluszki pomatają, tu perkusista jest zawodowy, więc wiesz, no na pewno po latach się gra dużo lepiej.
Czyli przyjaźnicie się też tak na co dzień, prawda? Spędzacie ze sobą jakiś wolny czas? Wyjeżdżacie, jakieś małe wypady, imprezka?
Nie, no pewnie, że czasami <laughs> spędzamy wolny czas, ale po tylu latach grania zazwyczaj jak się widzimy, to staramy się potem jak najmniej widzieć, żeby wiesz, od siebie odpocząć, czyli koncerty, próby, jakieś wywiady i tak dalej.
Jak wspominacie swój najlepszy koncert? Który to był koncert? Gdzie?
Takich koncertów było kilka, dwa, nie, dokładnie nie. <laughs> Nie, tak serio, serio, zupełnie to najfajniejszy koncert dla mnie w życiu. To był koncert w Jarocinie bardzo dawno temu. Jako młody chłopak wychodziłem na scenę, byłem strasznie zestresowany. Przede mną wokalista, który śpiewał, dostał ogórkiem, później jajkiem. Także mówię, kurde, będzie niewesoło. Ale tak rozgrzaliśmy publiczność, słuchaj, że było tak gorąco i taka atmosfera, że ludzie, prawda, nosili ludzi na rękach. Normalnie masakra. I to było jeden z najfajniejszych koncertów, jakie zagraliśmy, to był Jarocin. A drugi taki ciekawy koncert to w Chinach, w miejscowości Ningbo, z którą jesteśmy bardzo mocno zaprzyjaźnieni. Graliśmy taki koncert dla wielu tysięcy fanów. No może nie dla wielu, bo tam było 5 czy 6 tysięcy osób. No i było to niesamowite, że prawda, my gramy, oni, prawda, płaczą, szaleją, tańczą, skaczą i bardzo chcą tej muzyki. Byliśmy aż wzruszeni tym faktem, że jest tak super na drugim końcu świata.
Nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli jeszcze tego nie wiecie, to ja wam powiem, że zespół Roan będzie jednym z uczestników Bydgoszcz Hit Festival. Który będziecie mieć numer?
Słuchajcie, będziemy mieli numer 10 i mało tego, Wróżka oraz Kuba powiedzieli, że w tym roku wygrywamy, więc tą dziesiątkę zapamiętajcie sobie, bo to jest bardzo ważny numer. Nie pamiętam tam początku, 72, 800, 1000, nie pamiętam. Ważny jest numer 10, tą początek sobie skombinujcie. Letni udar, piosenka wakacyjna, na sam koniec wakacji, lekko pastiszowa, białko się ścina, my wygrywamy, numer 10, letni udar.
I będzie super. Dacie czadu?
Damy, damy, jasne.
<laughs> Damy radę.
A tak
No dobrze, przepraszam, ja mam pytanie do ciebie. Czy ty byłaś kiedykolwiek fanką kogoś? Jak mu okazywałaś to? Halo? Wóz, wóz, jak mnie słyszysz?
dzisiaj wywiad z grupą Roan, <laughs> więc zapytam was jeszcze, <laughs> tak zbaczając troszkę z tematu.
Tak.
Mówiłeś o Chinach.
Tak.
Co najbardziej lubicie w Chinach?
W Chinach najbardziej lubimy chińską publiczność, chińską kuchnię i chińską kulturę. 3 razy tak.
Chcecie tam jeszcze wrócić?
Tak, wracamy tam w tym roku, będziemy reprezentować nasz kraj, czyli Polskę, na tak zwanym festiwalu, nie festiwalu, na Expo 2010 w Szanghaju.
Będziemy kibicować.
Mam nadzieję.
Dziękuję wam bardzo za rozmowę, a wy jeszcze zostańcie z nami, bo to jeszcze nie wszystko. Do zobaczenia.
Peace.